Tak, teraz my są na myjni, teraz będziemy uzupełniać woda, żeby żaden nie gadał głupot, że my wody nie dolali. Oni muszą wszystko widzieć.
I tu idź tak z boku zobaczyć.
Gołębiorze to są.
Wąż, żeby widać.
Widać wąż, nie?
No widać, no. A tam przez ten korek się będzie wylewać, a?
O, tam do góry przez ten korek się będzie wylewać, to pełne będzie, no. To musimy też im pokazać, bo oni, kurczę.
Też się narobicie przy tym myciu, nie?
No.
A to całodobowe jest? Nie, tak. Całodobowe?
O, tu idzie szlauch.
Sobota, niedziela, piątek.
Zobaczcie się, hodowcy, tu idzie ten szlauch do kranu.
A pan skąd rodem?
Tu do kranu, o. Do kranu trochę tu uciekło.
Ale to tu gdzieś terenu.
I pompujemy tu do zbiornika, bo trochę nam wypięły te gołębie.
To tak jak czepiel tutaj, czepiel.
No to siedem metra.
Ile to się będzie należeć za ta woda?
Do kierownika. Ja tylko sprzątam.
O. Idź się Adi spytaj, ile, ta, ile za ta woda będziemy płacić tu. Bo to musi wszystko w kosztach.
Patrzę.
Ile?
Mówi, że nic.
To domy, aby na, domy na piwo, bo my nie są.
Co?
Domy hopowi, aby na piwko domy, bo,
Bo zaś kiedy się przyjedzie.
bo zaś się kiedyś przyjedzie i to, żeby lepiej wyglądać.
No.
Jakby ktoś nie widział z hodowców, to tak właśnie wygląda na myjni w Olszynie. O, tak widzicie? My są na myjni tu.
Ale wy macie jakieś takie płyny, co? Do tych felg.
No, ten jest pas. Do, do, do aluminium.
Yy, to do aluminium.
No. Wszystko wyciąga.
Proszę?
Wszystko wyciąga.
Wszystko, ja.
Wszystko.